Zapraszam na film, taki opryskiwacz. Podłączony tu jest do małego traktorka. Tu jest prawdopodobnie pompa. Dostaje się tutaj płyn do opryskiwania i później tu jest pod ciśnieniem dalej tłoczony. Tu jest prawdopodobnie jakiś rozdzielacz, że można wyłączyć niektóre sekcje. Tu jest wyjście cienkimi przewodami, to już jest bezpośrednio na daną sekcję. Rozkłada go się na szerokość 15 metrów. Tutaj widać filtry do oczyszczania, żeby nie zapchać dysz rozpryskujących. A tutaj są takie wyloty płynu do opryskiwania. Rozkładanie jest tutaj, jak widać, mechaniczne, nie jest hydrauliczne. Tu jest prawdopodobnie, tu jest zatrzask i wchodzi w ten, jak to powiedzieć, prostokątny otwór. No tu jest jedno rozłożenie jednej strony, no i tu jest drugie rozłożenie drugiej strony, zabezpieczenie. No z tyłu są oczywiście światła diodowe, także można jechać i dopuszczony jest do ruchu po szosie. No jest bardzo szeroki, z tego co widzę, około 2,5 metra to na pewno ma szeroki. Tu jest regulacja podnoszenia, ale to już zaraz zobaczymy, to się odbywa hydraulicznie. Tak, hydraulicznie, bo nie ma żadnej korbki, żeby to podnosić. No koła tutaj są dość duże. Ja to tak mówię jak w traktorze 30 podobne. Także o, tu akurat stoi 30, no może ciut węższe są, bo tu są 9,5 na 32. No to jest opryskiwacz Bruno 1515.
To jest napędzane tak jak przez wałek napędowy, podłączone do tylniego, do podnośnika. No tutaj jest stopka do parkowania. To jest jak chcemy postawić i żeby stał sobie na miejscu docelowym. No tutaj jest wskaźnik płynu. Ile jest płynu? Tu jest 1500, no czyli maksymalny poziom to jest do 2000, ale na pewno tyle się nie wlewa. 1500 litrów to już jest bardzo, bardzo dużo. Oczywiście rozrobionego płynu z wodą. To jest prawdopodobnie schowek na narzędzia, ale albo nie, tutaj się napełnia. O, widzicie, teraz tu się napełnia i tu jest jednocześnie musi być jakiś otwór tak zwany odpowietrzający, bo jakby pompa ciągnęła z zbiornika, to może zassać zbiornik do środka i mogłoby być niedobrze. Także dziękuję za oglądanie filmików i zapraszam na kolejne filmiki.